Witajcie, tu ABC Pełni Życia. Dzisiaj zademonstrujemy Wam bardzo prosty i smaczny jogurt na bazie nerkowców i nasion dyni. A więc tak, najpierw zaczynamy od odcedzenia. Wcześniej one były namaczane.
Pestki dyni około 3-4 godzin należy, 4-6 godzin powiedzmy trzeba moczyć. Tutaj są dwie takie garści po prostu pestek dyni.
Tak.
Jogurt będzie się składał głównie z orzechów nerkowca, które stanowią tutaj szklankę, a pestki dyni taką powiedzmy niewielką domieszkę, dwie garści.
Dwie garści.
Nerkowce wystarczy moczyć tylko 2 godziny.
Dobrze. Tak samo orzechy nerkowca odcedzamy. Trochę spłukuję. Tak.
Najczęściej jogurty wykonuje się z kokosa, to są najczęściej spotykane, czy jogurty sojowe, ale tak naprawdę jogurt można zrobić z każdych nasion. I z orzechów włoskich, i ze słonecznika.
Tak. Ostatnio robiliśmy też ze słonecznika, wyszedł bardzo dobrze.
Tak, z niewielką domieszką nerkowca wtedy różne można takie robić modyfikacje.
O, teraz tak, dodajemy dla smaku trochę daktyli. Kilka nasion. O, tutaj. Kilka, no, ze 4 daktyle. Do tego dwie szczypty soli. Tak. Do tego wody.
3 szklanki.
Tak, 3 szklanki wody naszej szungitki. No i do szybkoobrotowego Nutribuleta, który bardzo dobrze rozdrobni. Jeżeli macie blender wolnoobrotowy, to z pewnością po rozdrobnieniu będziecie musieli to przelać przez gazę albo jakieś gęste sitko, tak? Włączamy.
Dobrze, minęło w naszym wypadku około minuty. To jest automatyczny NutriBullet, także on sam reguluje, jak długo ma to się mieszać. Wstrząsam, odkręcam.
Podgrzewamy mleko do temperatury 37-40 stopni maksymalnie i wtedy będziemy dodawać kultury bakteryjne. My akurat mamy takie zakupione na Ukrainie, ale w Polsce takie kultury bakteryjne do jogurtów również spokojnie dostaniecie. Trzeba tu pilnować, bo 37 stopni, 40 to bardzo szybko ta temperatura, szybko się to podgrzeje, a chcemy mieć jogurt surowy.
Wiecie co? Ja tego nie muszę podgrzewać, bo w tym NutriBullecie powstaje podczas mieszania temperatura i tak właśnie patrzę, że jest około 37 stopni. Przy tak wysokich obrotach, około ponad 30 tysięcy, to wystarczy, żeby go podgrzać. No jest 30, około 37 stopni, także super. I teraz dodaję kultury bakterii. O, tak to wygląda w naszym wypadku. Zakwaska. Jedną taką buteleczkę. To jest proszek. Tak. Padło nam tutaj. No ale to nic. No i dokładnie mieszam. Ładna taka, widzę, konsystencja. Teraz dodaję do słoika.
Bardzo dobrze. I odstawiamy w ciepłe miejsce na 8 godzin.
Na 8 godzin około.
Po 8 godzinach on będzie miał konsystencję normalnego jogurtu. Zobaczymy, jaki będzie w smaku. Poprzednie były dobre, mam nadzieję i wiem, że z nerkowca będzie jeszcze lepszy. Potem używamy do takich celów jak normalny jogurt.
Chłodnik teraz jest gorąco, więc można zrobić chłodnik taki na bazie warzyw startych na tarce i zalanych właśnie tym jogurtem zrobionym, czy jakieś płatki owsiane, surowe, niepodgotowane też można zalać takim jogurtem z jakimiś owocami świeżymi też dodać i zjeść. Więc to tutaj kwestia wyobraźni.
Dokładnie tak. Minęła noc. Zobaczcie, jogurt tak się nam ładnie zrobił. Widać, zgęstniał. Posmakowaliśmy. Smakuje prawdziwym jogurtem, jest bardzo smaczny. My wykorzystujemy ten jogurt do zrobienia chłodnika. Tak jak tutaj widzicie, składa się z surowych buraczków startych na tarce, ogórka, rzodkiewki. Dodaję jeszcze dwa ząbki czosnku wyciśnięte na prasce i szczypiorek, tak? Świeżutkie oczywiście wszystko.
I teraz będziemy dodawać ten surowy jogurt na bazie nerkowców z niewielką domieszką pestek dyni. Taki nerkowcowo-dyniowy jogurt.
Tak, tak. Ja daję tyle, że dosyć dużo, żeby to było chłodnik, tak?
To chłodnik, taka ala taka zupka. Teraz mamy upały, jest ciepło, więc taka zupka na surowo, chłodnik na surowo jest bardzo pyszny.
Tak, dokładnie wymieszać. Jeżeli ktoś chce
Można dodać soli,
soli bądź pieprzu lub innych przypraw.
pieprzu.
O.
No jest to jakaś tam alternatywa dla jogurtu kokosowego. Że można tak naprawdę z orzechów włoskich jest też bardzo pyszny jogurt.
Próbowaliśmy również,
Próbowaliśmy ze słonecznika z niewielką domieszką wtedy nerkowca, więc naprawdę z różnych nasion można robić. Nie należy ograniczać się tylko do jogurtów sojowych i kokosowych.
tak, bardzo smaczne, pożywne na te upały, tak jak już Agata wspomniała. To jest super. Polecamy i życzymy Wam twórczości własnej. Dziękuję.